Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z serii Kingdom Rush Pojedynki. Ostatnio mieliśmy inne serie niezwiązane z Kingdomem, teraz wracamy znowu do Kingdoma. No jakiś czas temu skonfrontowałem Vez'nana z Malicią. Natomiast teraz zapowiada się bardziej wyrównane starcie, ponieważ skonfrontuję Vez'nana z Pajęczą Boginią, czyli z główną antagonistką Kingdom Rush Origins, z tą potworną abominacją i połączeniem Malici z Mactans poprzez łzę Elin i jej moc. Także no tutaj może być dość ciekawie, ta opcja wygrała w ostatniej ankiecie związanej z tą serią. No i oczywiście zobaczymy, jak tutaj rozłożą się te punkty. W starciu Vez'nana z Malicią Vez'nan wygrał dziewięć do czterech w tych punktach. No i dość pewnie wygrał w samej walce. Natomiast tutaj wydaje mi się, że mimo iż Vez'nan nadal jest faworytem, to powinno być bardziej wyrównanie, więc zobaczymy, jak to będzie. No i na koniec dla zainteresowanych oczywiście jeszcze będzie omówienie ankiety, gdzie była to jedna z czterech opcji. Pierwszą kategorią klasycznie jest siła. I o ile Vez'nan w swojej nawet bazowej formie był silniejszy od Malici, o tyle tutaj pajęcza bogini jest dużo silniejsza niż Vez'nan, jeśli chodzi o taką po prostu siłę fizyczną. Natomiast pamiętajmy o tym, że Vez'nan też potrafił przybrać postać demona, dość potężnego, dość dużego i ja myślę, że tutaj remis będzie sprawiedliwym rezultatem. Kolejną kategorią jest szybkość. No i tutaj postawiłbym na Vez'nana, ponieważ potrafi się on teleportować. Dalej mamy zwinność i mimo swoich gabarytów tu bym chyba postawił na pajęczą boginię, ponieważ z racji, że jest ona częściowo pająkiem, a pająki są dość zwinne, no to myślę, że tutaj powinna otrzymać punkt. Podobnie oceniłbym w walce wręcz, bo o ile w starciu Malici z Vez'nanem, no to jedno i drugie walczyło za pomocą magii, to tutaj pajęcza bogini oczywiście potrafi posługiwać się bardzo potężną magią, ale z racji, że częściowo też jest ogromnym pająkiem, no to jest w stanie jak najbardziej użyć swoich odnóży i po prostu całą swoją masą nawet zaatakować, przez co jest bardzo groźna, dlatego tej walkę wręcz dałbym właśnie punkt pajęczej bogini. Następnie mamy wytrzymałość i pajęcza bogini tutaj całkiem dobrze wypada. Jest to oczywiście byt napędzany niejako łzą Elin, czyli niesamowicie potężnym artefaktem, e, także to też należy wziąć pod uwagę. No i bogini. Nazwa też zobowiązuje. Natomiast Vez'nan jest głównym antagonistą całej serii, jest on niesamowicie potężny w magii, już opanował tą czarną magię do takiej perfekcji, że no nie jest łatwo go tak pokonać, czy nawet zadać mu jakiekolwiek obrażenia, więc naprawdę Vez'nan tutaj jest bardzo silny, mimo że jest tylko, wydawałoby się, człowiekiem.
Następnie mamy ogólne umiejętności. I zarówno Pajęcza Bogini, jak i Vez'nan są potężnymi czarnoksiężnikami i potrafią rzucać różne zaklęcia. Mają też niektóre zdolności w samej grze dość podobne, bo i Vez'nan, i Pajęcza Bogini potrafią blokować wieże. Dodatkowo jedna i druga strona potrafią też w miarę sprawnie się przemieszczać. Pajęcza Bogini właśnie z racji, że jest pająkiem, potrafi dość szybko się przemieszczać z miejsca na miejsce, tak skakać właśnie. Sam Vez'nan natomiast potrafi się teleportować. No i generalnie są to naprawdę potężne stworzenie. No tutaj Pajęcza Bogini to oczywiście takie stworzenie, byt. Vez'nan to oczywiście po prostu człowiek. No ale jedno i drugie, dwójka naszych dzisiejszych zawodników mają dość szeroką paletę umiejętności i są naprawdę potężnymi bytami. Kolejną kategorią, jaką ocenimy, jest inteligencja. I tutaj postawiłbym na Vez'nana, ponieważ uważam, że jest to jeden z najinteligentniejszych, post-, jedna z najinteligentniejszych postaci w całym uniwersum Kingdoma. No Pajęcza Bogini, no niby ta część właśnie, która Malishi jest odpowiedzialna za te wszystkie takie procesy myślowe i tak dalej, po prostu stanowi tą górną część ciała. I sama Malicia, no była jednak dość inteligentna, miała dość sporą wiedzę, no to o tyle uważam, że Vez'nan jest dużo bardziej inteligentny. No i też nawet widzimy to, jak więcej przeżył, tak, niż sama Pajęcza Bogini, która została pokonana od razu prawie po tym, jak została stworzona. Dalej mamy strategię. No i wydaje mi się, że tutaj i Pajęcza Bogini, i Vez'nan całkiem dobrze radzą sobie zarówno w walce z oddziałami, jak i w walkach jeden na jeden. No potrafią rzucać potężne zaklęcia, potrafią używać swoich innych atrybutów, swoich innych mocnych stron. Dlatego no tutaj myślę, że jednak dałbym na remis. No i też jedna i druga strona są dowódcami wojskowymi. Pajęcza Bogini to oczywiście już taki symbol właściwie sojuszu elfów Zmierzchu z wielkimi pająkami. Połączenie właśnie Mactans i Malishi. No i właśnie Mactans przewodziła pająkom, natomiast Malicia elfom Zmierzchu i ich sojusznikom. Natomiast jako pajęcza bogini przewodzili po prostu tym wszystkim, przewodziła po prostu tym wszystkim siłom. Vez'nan oczywiście dowodził swoją mroczną armią, zgromadził bardzo dużą ilość sojuszników, co widzimy w Kingdom Rush Vengeance, dlatego no tutaj myślę, że dość podobnie się to prezentuje. I na koniec doświadczenie i tutaj postawiłem na czarnoksiężnika Vez'nana, ponieważ no, pojawia się on prawie w każdej części Kingdoma, brał udział w naprawdę ogromnej ilości wydarzeń e, i jest jedną z najważniejszych postaci w całym lore, w całej serii, dlatego no tutaj tego doświadczenia zebrał dużo. W przypadku Pajęczej Bogini, jakbyśmy zsumowali e, dokonania i działania Malishi i Mactans, to no oczywiście nie wyszłoby nadal tyle doświadczenia, ile ma Vez'nan, ale byłoby tego całkiem sporo. Natomiast jeśli bierzemy pod uwagę Pajęczą Boginię jako Pajęczą Boginię, no to jednak tutaj dość ubogie jest to doświadczenie, ponieważ Pajęcza Bogini, tak jak i Umbra, była tym zagrożeniem, które zostało powstrzymane praktycznie po samym pojawieniu się. No Umbra akurat został przebudzony, Pajęcza Bogini natomiast została stworzona i mimo już była taka potężna, taka super, no to została pokonana przez armię elfów i Linerii. Oczywiście Lineria i elfy stanowili dość mocne siły, natomiast mimo wszystko no nie zebrała praktycznie żadnego doświadczenia, nie licząc tej jednej bitwy, w której poniosła klęskę. Dlatego no ostatecznie siedem do sześciu zwycięża Vez'nan w tych małych, jak ja to nazywam, punktach. Także już widzimy, że jest to zdecydowanie lepsze i bardziej wyrównane starcie niż to, które Vez'nan odbył z Malicią. Także przechodząc do podsumowania, no myślę, że tutaj o ile w Malicię, jako Malicię Vez'nan pokonałby dość pewnie na magię i po prostu by ją pokonał, no to tyle z Pajęczą Boginią jeden na jeden mógłby mieć pewne problemy, natomiast uważam, że pokonałby on tą postać, ponieważ jest jedną z najpotężniejszych postaci w całym lore. No Pajęczą Boginię też byśmy dali wysoko, ale jednak e, mimo już bogini, no to jednak Vez'nan jest potężniejszy i musiałaby uznać jego wyższość. No to oczywiście Vez'nan musiałby uważać, żeby nie dać się zaskoczyć temu skokowi, natomiast z racji, że jest on naprawdę bardzo wprawionym w boju magiem, no to pewnie jakby widział, że Pajęcza Bogini próbuje go zaskoczyć tym skokiem, no to by się teleportował gdzieś indziej, tak? Zaklęcia magiczne swoimi zaklęciami również uważam, że dałby radę skontrować, dlatego tutaj Vez'nan jest naprawdę mocnym faworytem i mimo, że to starcie mogłoby być, no przynajmniej w pewnym momencie dla niego trudne, to i tak uważam, że wygrałby i to może nawet dość pewnie. Ale generalnie samo starcie z Pajęczą Boginią byłoby dużo, dużo bardziej wymagające niż starcie z samą Malicią. Jeszcze generalnie mam taki pomysł, że choć nie wiem, czy to ma sens, ale może z racji na to, że to by był handicap match, to by sprawiło Vez'nanowi jeszcze jakieś trudności, a mianowicie mam tutaj e, propozycję Vez'nan kontra Mactans i Malicia, obie bohaterki. Natomiast tutaj raczej też by wygrał, może natomiast sprawiłoby to, że byłyby, byłaby dwójka przeciwników, w przewadze by byli, to może sprawiłoby jakieś e, trudności większe Vez'nanowi i byłoby do, dość ciekawe. Natomiast uważam, że tutaj w starciu z Pajęczą Boginią wygrałby Vez'nan. Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach, dzielenia się swoją opinią na temat tej walki, komu byście przyznali punkty w poszczególnych kategoriach.
No i tym, którzy byli do tej właściwej części materiału, to dziękuję serdecznie, natomiast dla zainteresowanych jeszcze króciuteńkie omówienie ankiety. W ankiecie oczywiście mieliśmy wszystkie opcje związane z tąże serią, natomiast ta opcja wygrała dość pewnie, gromadząc sześćdziesiąt procent waszych głosów. Na drugim miejscu Lewiatan kontra Junpei, czyli dwójka przywódców głębinowych diabłów. Lewiatan z Kingdom Rush Frontiers, potężny potwór morski, kontra Junpei, czyli ambitny przywódca głębinowych diabłów z Kingdom Rush Vengeance, który zawarł sojusz z Vez'nanem. A na trzecim miejscu ex aequo Jack Lantern kontra Vasil, czyli takie starcie halloweenowe, tak je nazwałem, e, czyli właśnie jeździec bez głowy, Jack Dynka kontra Lord Wampirów. Natomiast mamy też starcie Bruce kontra Vasil, czyli tak jakby, no tak patrząc na sam wygląd, taki ala lodowy wilkołak kontra właśnie Lord Wampirów. Także też podob-, podobne klimaty. Natomiast te opcje pojawią się pewnie w kolejnych ankietach, bo ta jednak pewnie z nimi wygrała. Także no co, ja się z wami będę żegnał, trzymajcie się, słyszymy się w kolejnych odcinkach i cześć!